I dominacja na midzie będzie. Lepiej mi idzie na tym midzie, lepiej ostatnio, ale i tak są gry, co troluję trochę. Ale toksyczny znowu się robię, bo piszę tym kurwom brzydko czasami, aż wstyd potem, ale no nie mogę się pohamować, muszę się ogarnąć. Ej, chwila, na kogo gram? Gram na Ekko. Orianka czy Lissandra? Aurelion Sol nie umiem, tym będzie patologia. Lissandrę chyba, biorąc pod uwagę, co mają. Niech będzie ta Lissandra, zobaczysz.
You have slain an enemy.
Piękny leśnik. Jaki timing perfekcyjny. Jakbym enemy leśnika widział, z tym, że to mój.
You have slain an enemy.
Leśnik i się wyjebuje, coś czuję.
You have been slain.
O, ale za to może presja na bocie będzie, czy coś. To ktoś tu idzie? Ta, bo się kręci. Zaraz ktoś tu będzie.
You have been slain.
Pingowali mi.
You have slain
O kurwa. Za głęboko. Ale zrobię, ale zrobię. O kurwa. Jax przyszedł. O, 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 o. O kurwa, nie widziałem kamerą. Ale jaja, nie widziałem kamerą, nie objąłem kamerą i się wjebałem tam, a to był ward. <laughs> Kurwica, żem odjebał. Reportuję tego śmietnika Gravesa, co kupuje konto i psuje innym grę. A to poważnie skupione konto? W sensie no, chłop gra już po tym pierwszym ganku, coś kurwa dziwne. To był tak perfekcyjny timing, że szok, tak? To zreportuję go.
You have slain an enemy.
Myślałem, że nie muszę ulta używać. Hola, hola! Mogłem cofnąć do bazy pierw, kurwa. Co to był za tepek? Raczej go zabiję i tak, ale...
An enemy has been slain. Legendary.
No, ten tepek był zły.
You have slain an enemy. An ally has been slain.
O, skurwol. O kurwa mać. O Jezus Maria, znowu?
You have slain an enemy.
O.
You have been slain.
O. Ale <laughs> zajebał. Co to było? Nawet jasny gwint. 17.05. Może booster po prostu. Chociaż nie, bo świeże konto. A to enemy Talon. To się będzie gapił. Jeszcze na niego gram. Kurwa, ja mam early pick i MRS-a wziąłem. Już mi się nie chce. Sion Swap. Siedzisz na tym midzie i nie słuchasz streama, że idę na topa. Bo byś nie ogarnął, jakbyś nie oglądał streama. Sion mid. I will get stomped by Talon. You can counter him easily. Nie wiem, czy to prawda. Co cooldownków creepa? Zero wymian, tylko skalujemy. Do 50 minuty na solo queue. Nie wiem, zabiłaby mnie, kurwa. A.
Enemy killing spree.
No chyba zostałem za długo. O! Kto teraz tu przyjdzie mu uratować? Chyba nikt, po prostu. Ja pierdolę, no nie mogę! No to gówno, kurwa. Wszystko wkładam, każdy stun dodżuję i tak, dwa życia. Mam buty dwójeczki, to zapieprzam. I gościk odpalony, ale będzie, ale będzie, kurwa. O kurwa.
Shut down.
Ale pieniędzy.
An enemy is unstoppable. An ally has been slain.
No niestety, takie jest życie.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Nie wiem, czy ten flash potrzebny, ale wydaje mi się, że tak, bo tam było ich trzech już, kurwów. To kraba rok będę robił i finalnie mi go chyba zabiorą jeszcze. Przepraszam.
An enemy has been slain.
Ja pierniczę. No mało brakło, żeby ten Shaco upadł. Sfejszczekuję zaraz siedmiu chłopa i mi się odechce bić. O skurwiesyn. I Anivia w power farmie, a ja stakuję z tą farmą już od kurwa, ta Anivia będzie groźna. Ty, ona ma 3 levele wyżej, co jest kurwa, jak? Jezus Maria. To i to.
Jestem martwy. O.
An enemy is
No nie, kurwa, ja. Chciałem cofnąć, no. Jasny gwint. A.
An enemy has been slain. Double kill.
Co? Kurwa, jeszcze pogoniłem killa, którego nie dostałem i się wyjebałem. 3 na 1, no.
An enemy has been slain.
<laughs>
Killing.
O kurwa.
Ally has been slain. You have slain an enemy.
Oj, na jest walka.
Enemy rampage. Enemy rampage.
Nie bać. FF. Teraz wjebane.
An enemy is dominating.
Co ja mogę, kurwa. Tak close gra była w miarę do wygrania. Biorę Oriankę. Przyjemnie się tym lejnuje. Tylko tą. Seven House Orianka. Więc skina czemu? Tym gram cały czas. Nie mam. O kurwa, a to jest darmo. O kurwa. Mam Dark Star Orianę, nie wiedziałem. Super. Masz Shaco z lasta? To niedobrze. Nie, nie lubię, kurwa. Ani grać na Shaco, ani nie lubię grać z Shaco. Na kogo gram finalnie? Na Luxkę. No to raczej nie wygram tej linii. Po prostu będzie nuda śmierdząca, aż się w końcu wywalę. Wygrasz? Jak? To ma outrange'uje mnie. Z max range'a obijać mnie będzie i chujec.
Minions have spawned.
O tak, tak. <laughs> 100 golda, ale nie cofnę. Nawet nie mam co kupić za to. Jeszcze na starcie lejda i nie ma TPK. O skur... Mi się odechciało. Na pewno już nexta chciał iść. To nawet nie chodzi o to, czy się wygra, czy nie. Chodzi o indywidualny brak panu z gry i chyba, że leśnik go odratuje, no. Skocz na mnie, halo, skocz na mnie. Czy nie?
An enemy has been slain.
Jezus, co jest, kurwica?
Has been slain.
No niech to jasny gwint.
You have been slain.
Ja pierdolę, potek nie odpaliłem, nic nie zrobiłem. Barierę miała. Lepszej temy miałem. Kurwa, miałem bardzo dużo nie wiem. Ale minion.
Weź, kurwa. Niech za późno te bomby rzucił. Jakbym od razu flashnął, to może. A tak to zebrałem jedną. No chciałem, żeby rzucił i odfleszować bombę. Ale no nie wiem.
Jak tam przyjadę? Daj ten telefon. Nie, gdzie jest mój telefon? A, połamałem. Kurwa.
Oj. Nie zdążyłem.
Skurwysyn.
Nie miałem erki, a spamowałem. Ja pierdolę. Ola Boga. Dobrze, oni speedują oboje. Oho! Ale dostałaś kulkę podczas lotu. Nie widziałem, że się tak da. A czemu w ogóle nie? <laughs> Zobaczcie, o jakie obiektywy się walczy. Kurwa, tutaj ten się goni. Inhib otwarty. Co tu się kurwa dzieje? Ta topa puszuje, jak my w inhiba. Nie wiem, to jest jedna z niższych poziomowo gier, jakie w sumie grałem ostatni czas. Killing Spree. 15-2-7 miał Jhin. Uhuhu. Ty, może Jace'em się nauczę grać, będę kulę podkręcał. Kurwa. Jakie to ma win ratio? Orianna ma najwyższy win ratio ze wszystkich postaci na midzie. Biorąc pod uwagę ilość gier. Ty, po tej promo, jak się uda. No blind pick Orianna. Aha, Orianna banned. Dobra, chuj tam. Grał promo to pierwszy raz od 4 lat Jace'em se zagram. O nie, na Veigara, Max Range będzie szósty i mnie wybombi z leśnikiem i siema i tyle będzie z grania. Chyba że Ignite i próba przejazdu, <laughs> ale to będzie przejazd na gapę. Bomba w oko od drugiego levela mu robię. A co? Ja nie wiem, co ma <laughs> pod którym spelem on tu. A on ma tych speli dużo. <laughs> Ignite? Ignite i... A chuj! Dawaj, agresję. Jakiego summoner spela? Bariera. O Jezusku. Jak zmienię, to chyba Burst Movement Speeda był, czy coś takiego. To nie kosztuje many, 6 sekund. Następny atak. A, tu ma... Ja pierdolę.
You have been slain.
Chciałem pomóc leśnikowi i chuj.
Enemy rampage. Enemy killing spree.
Jasny gwintuch.
You have slain an enemy.
Jest 2-8, nie wygląda za dobrze. Nie zdążył barierki kliknąć na szczęście. A chciałem już go zabijać wcześniej, ale top i dżungla podeszła.
Oj, mogłem autoatak oddać chyba jeszcze. Znowu bottom tu jest. O nie! Ja pierdolę. Ty, żyję. Oj, jakbym nacisnął. A nacisnąłem W zamiast T. Pojebały mi się przyciski. Holender. Pierdolę, no nie wiem. Nie! Już się damage skuje! Kurwa no, jasny gwint. 2400 golda. Nie wiem, ja się wyjebię zaraz. O kurwa, nie. Oj. Ja pieprzę. Pan mnie podkusił, blubufik. I jadę carry też 13-3-8. Ty, to każdy lane wjebał. Dżungla, mid, top, bot. Wszyscy wjebali. Na każdej linii gorszy. Gorsi byliśmy. 1000 golda, no zabij! Dobrze. O kurwa. Smok. Jesteśmy bez Eweliny. Leśnik musi ukraść. Aha, a nie, żyje leśnik. O! Tak! Smoka musimy wziąć jakimś... Leśnik żyje? Nie żyje, Ramus. Nie! Smok! Smok! Smoki w smok! Dobra, jest szansa. Jest. Mamy duszę dla Ramusa dobrą. I dla Swaina nawet. I dla Briar, bo wszyscy budują marmur jakiejś reski. O chujec. No nie pomogę.
Klasa, subcio. Ale kaski dostałem za to. 4 za 0. Shutdownów się posypało, będzie na całe GA. Zaraz. Każdy one by one. Ja pierdolę, żygać się chce. Wszyscy pojedynczo. Ich Herald oddaję Eldera. A, szkoda, bo chciałem nafarmić i Ramus się wjebał, 1 na 5 w ogóle. MFK próbowała pomóc. Koniec. Aroa miała spoga, dostałem Aroa. Oni Eldera mieli całą tą walkę chyba jeszcze. A nic, GG, chuj. Wszystkie linie wjebały, włącznie ze mną. Nie mówiąc już o ich leśniku, który 25, 5, 12 miał. Dobra, uciekam. Papa, trzymajcie się, dziękuję za dzisiaj. Kontynuacja Dead Signal, może się uda przejść, chociaż mam wątpliwe zdanie na ten temat, ale się zobaczy. Uciekam, papa. Dobranoc, trzymajcie się. Pragnę wziąć cię w podróż, bo walczyć chcę o naszą miłość, jednak nie wiem gdzie. Przyniosłem ci